Gram w Squid Game na prawdziwo. To będziemy grać dzisiaj w Squid Game. I będzie ostro, bo możemy przegrać. Jak coś, to ja jestem tu. Słabo ogólnie. Słabo mnie ogólnie widać, bo dużo jest tu graczy. No, więc musimy wejść tutaj. I teraz czekajmy, aż będzie 60 graczy. Gracza dopiero tu się tym przychodzą, bo zobaczcie, ile jeszcze tam ich jest. No po prostu tak dużo, że szok. 60 ludzi będzie, graczy znaczy. I zobaczymy, kto będzie zwycięzcą. Oczywiście głosujcie na mnie, no, żebym wygrała, bo trochę się boję tutaj. Tu też jest Squid Game, część druga, sezon drugi, dlatego się boję, bo mamy 6 gier w pierwszym sezonie i jeszcze 6 gier w następnym sezonie. No, więc będzie ostro. No słuchajcie, wiem, jakie są gry w tym drugim sezonie, dlatego że oglądałam Squid Game ogólnie. O, już teleportacja jest do gry pierwszej. A pierwsza gra to jest zielono-czerwone. Dobra, to wchodzimy. Trochę tu poczekać trzeba, bo to długo wchodzi. Dobra, znowu tu wchodzi. Długo to wchodzi. Dobra. 15, tak naprawdę to jeszcze 10 sekund mamy do przyjścia tutaj. I do następnej gry mamy już 3 sekundy mamy do następnej gry. No, a więc teraz... A, teleportuję. Dobra, ja jestem graczem, ja nie mam Robuxów. Zamknij. Jeszcze nie mam Robuxów, to po co mam kupować, jak nie mam? Dobra, to czekamy. 3, 2, 1, go. A dobra. Będę tutaj wam czytać, tylko mogę nie nadążać. Witajcie wszyscy w każdej rundzie. Niektórzy z was zostaną wyeliminowani. Dotrzymaj. Pierwsza gra to czerwone, zielone, czerwone, zielone. Kiedy światło zmieni kolor na zielony, ruszaj w kierunku końca. Jeśli światło jeszcze czerwone, przestań biegnąć. Dobra. Ja sobie znam tą grę.
Green light. Red light.
Dobra, ja nie chcę być widzowie zastrzelona. Dobra, idziemy. Biegniemy. Ja chcę dotrzymać i żeby wytrzymać. Dobra, wiedziałam, że to jest czerwone. Zielone. To dobrze, że fajne, że w ogóle ta gra jest po polsku. To rozumiem przynajmniej. Dobra. Zielone. Dobra, czerwone. Można biec. Co? Jak to? Naprawdę na pierwszej grze musiałam... Nie, jak to? Ja nie wytrzymam.
Ale przecież stanęłaś.
Ustanęłam, widzowie, ale słuchajcie, już chyba z piąty raz nie udała mi się ta gra.
To stawaj przed, jeszcze zanim będzie czerwone.
Dobra, to będę widzowie stawała przed.
Chwilę biegnij i stawaj.
No, będziemy biegnąć i stajemy. Nie. <laughs> Wszystko na nie, po co oni to reklamują, nie wiem. Dobra, to idziemy. Ogólnie jak chcecie więcej gry z Robloxa, to nie bójcie się, piszcie w komentarzach. Zawsze mam włączone komentarze. Dobra, to przechodzimy do gry. O, szybko, bo 60 graczy. I teraz...
Jak się dotknę, to ham.
Dobra, i teraz muszę wytrzymać! Muszę, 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 muszę. Bo się, no, tutaj delikatnie wkurzę.
Ej.
Dobra. No to musimy wytrzymać. Dobra, mamy tak ogólnie jeszcze tylko <laughs> 10 sekund do następnej gry. Znaczy do tej, co mieliśmy. Dobra, teraz gracze, skupcie się. Fajnie by było, jakby wszyscy od razu tak zginęli, to bym ja była zwycięzcą, ale to by było nudno. Dlatego, że ciągle bym musiała sama grać, no. A ty też jesteś spóźnikiem, to nie znaczy, że jesteś taka. I mnie nie zabijesz, okej, bo masz takie włosy. <laughs> Dobra. Nie nadążam nad czytaniem. Witajcie. Dobra. Pierwsza gra to czerwone, zielone, czerwone, zielone. Kiedy... Dobra, już to czytałem. Ej, halo, czemu nie? A dobra, zabrali mnie. No, ale... <laughs> Dobra, idę. Dobra. Stoję.
Biegnę. Biegnę. Dobra, biegnę. Stoję? <laughs> Dobrze. Dobra, idziemy. Zielone światło. Czerwone. Jeszcze jest zielone. Teraz dopiero. <laughs> Dobra, jadę, idę, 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 idę. Stój. Idę, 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 idę. Idę. Jest, przeszłam! Bezpieczny jestem. Teraz patrzcie, skoro jestem bezpieczna, nie? A tutaj teraz sobie idę, nie? To mogę chodzić, bo jestem bezpieczna. Haha. Wygrałam tą grę, widzowie. Dobra, za to się zależy łapeczka w górę, subskrypcja, ale muszę się żegnać, no bo jadę na urodziny do mojej koleżanki. Pozdrawiam ją ogólnie, pozdrawiam ciebie, Nina. No, to pa!